Adrian ziewnął, a jego ziewnięcie było równie drogie i starannie wyważone jak wszystko inne w jego życiu. Odbiło się echem w minimalistycznej przestrzeni jego penthouse'u, gdzie nawet cisza wydawała się importowana i kosztowała fortunę. Za pancernymi szybami rozciągało się miasto, zbiór migoczących świateł, które z tej wysokości wyglądały jak rozsypane klejnoty na czarnym aksamicie. Dla niego były to jednak tylko kolejne aktywa, mapa jego królestwa zbudowanego na odziedziczonych pieniądzach i bezwzględnej skuteczności w ich pomnażaniu. Jego życie było serią doskonale zaaranżowanych momentów, pozbawionych jednak jakiejkolwiek autentycznej treści. Spotkania biznesowe, na których jednym skinieniem głowy decydował o losach setek ludzi, uroczyste kolacje, na których jedzenie smakowało jak tektura, a rozmowy były równie puste co talerze po deserze. Otaczał się ludźmi, którzy byli odbiciami jego własnego sukcesu gładkimi, drogimi i całkowicie wymienialnymi. Prawdziwe emocje były dla niego słabością, niepotrzebnym balastem w świecie, gdzie liczyła się tylko siła i kontrola. Tego wieczoru miał się odbyć doroczny bal charytatywny, wydarzenie będące szczytem hipokryzji, na którym najbogatsi ludzie w kraju udawali, że obchodzi ich los biedniejszych, prześcigając się w licytacjach, by zaspokoić własne ego, a nie realne potrzeby. Adrian gardził tym, ale jego obecność była obowiązkowa. Była to część gry, a on zawsze grał, by wygrać. Wybrał swój najdroższy garnitur i zegarek, którego wartość mogłaby wyżywić małą wioskę przez dekadę. Były to jego zbroja i broń. Zanim wyszedł, rzucił okiem na swoje odbicie w lustrze. Widział mężczyznę, który miał wszystko, a jednocześnie nie czuł nic. Chłód w jego oczach nie był pozą, był prawdą o jego duszy, zamrożonej przez lata izolacji i luksusu. Pieniądze, które miały dać mu wolność, zbudowały wokół niego najsolidniejsze z więzień. W tym samym czasie, na drugim końcu miasta, w małym, skromnym mieszkaniu pachnącym ziołową herbatą i starym drewnem, Tomasz kończył swoją kolację. Składała się z chleba, sera i kilku plasterków pomidora, ale jadł ją z powolnym namaszczeniem człowieka, który doceniał każdy kęs. Jego dłonie, purej dziesiątkami lat ciężkiej pracy, spoczywały na stole. Były to dłonie mechanika, dłonie, które rozumiały język metalu i oleju lepiej niż słowa. Po kolacji Tomasz podszedł do małej komody, na której stało jedno, jedyne zdjęcie w prostej, drewnianej ramce. Przedstawiało uśmiechniętą dziewczynkę o wielkich, ciekawskich oczach. Jego wnuczka, Zosia. Jego cały świat. Jej śmiech był muzyką jego życia, ale ostatnio ta muzyka cichła, tłumiona przez chorobę, która zakradła się do jej małego serca. Lekarze mówili o skomplikowanej operacji, o kosztach, które brzmiały jak astronomiczne liczby z innego wszechświata. Każdego dnia Tomasz czuł, jak ciężar tej niemożliwej do zdobycia kwoty przygniata go coraz bardziej.
Pracował jako dozorca i okazjonalny mechanik w luksusowym garażu, który obsługiwał gości jednego z najdroższych hoteli w mieście, tego samego, w którym miał odbyć się bal charytatywny. Jego praca była niewidzialna dla bogatych klientów, którzy przemykali obok niego, nie zauważając jego istnienia. Był duchem w maszynie, cichym świadkiem świata blichtru i nonszalancji. Tego wieczoru miał dodatkową zmianę. Potrzebował każdego grosza. Kiedy wkładał swój schludny, choć znoszony kombinezon, jego myśli krążyły wokół Zosi. Musiał znaleźć sposób. Musiał dokonać cudu. Adrian przybył na bal z odpowiednim opóźnieniem, które świadczyło o jego statusie. Wysiadł ze swojego lśniącego, nowoczesnego samochodu i rzucił kluczyki portierowi z gestem znudzonego monarchy. Ale tego wieczoru postanowił przyjechać czymś specjalnym, co miało być główną atrakcją na parkingu. Jego pieczołowicie odrestaurowane, czerwone Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O, legenda motoryzacji, warte więcej niż budynek, w którym się znajdowali. Czekało w hotelowym garażu, gotowe na wielkie wejście pod koniec wieczoru. Bal toczył się swoim przewidywalnym rytmem. Fałszywe uśmiechy, puste komplementy, brzęk kieliszków z szampanem. Adrian czuł się jak aktor w źle napisanej sztuce. Przekazał czek na astronomiczną sumę, co spotkało się z falą oklasków i błyskiem fleszy. Czuł na sobie spojrzenia pełne podziwu i zazdrości, ale w środku narastała w nim tylko pustka. Chciał czegoś, co wstrząsnęłoby tą monotonią. Pod koniec wieczoru, gotowy do wyjścia, postanowił zaimponować grupie swoich przyjaciół i pewnej młodej aktorce, która nie odrywała od niego wzroku. Zszedł z nimi do garażu, gdzie jego Ferrari czekało pod jedwabnym pokrówcem. Z teatralnym gestem zdjął materiał, odsłaniając idealne, krwistoczerwone linie klasycznego samochodu. Usiadł za kierownicą, czując zapach starej skóry i benzyny. To była jedyna prawdziwa pasja, jaka mu pozostała. Włożył kluczyk do stacyjki i przekręcił. Rozrusznik zakaszlał raz, drugi, a potem zapadła cisza. Spróbował ponownie. Ten sam żałosny, mechaniczny spazm. Jego arcydzieło, jego symbol mocy, odmówiło posłuszeństwa. Jego przyjaciele zaczęli chichotać. Aktorka uniosła idealnie wyrysowaną brew. Twarz Adriana poczerwieniała z wściekłości i upokorzenia. Wezwano hotelowych mechaników, młodych chłopaków w nieskazitelnych kombinezonach, którzy podłączyli do zabytkowego silnika komputery i tablety. Bezradnie rozkładali ręce. To skomplikowana maszyna, panie prezesie. Potrzebujemy specjalistycznego sprzętu, frustracja Adriana sięgnęła zenitu. Jego idealny wieczór zamieniał się w farsę. I wtedy z cienia wyłoniła się postać w starym, wysłużonym kombinezonie. To był Tomasz, który właśnie kończył obchód. Zatrzymał się w dyskretnej odległości, patrząc na czerwony samochód z wyrazem cichej zadumy. W jego oczach nie było podziwu dla bogactwa, ale szacunek dla maszyny.
Jeden z przyjaciół Adriana, podpity i szukający rozrywki, szturchnął go i wskazał na Tomasza. Hej, Adrian! Może ten dziadek ci pomoże? Wygląda, jakby pamiętał czasy, kiedy to cudo zjechało z taśmy produkcyjnej. Grupa wybuchnęła śmiechem. To był impuls, którego Adrian potrzebował. Upokorzony i wściekły, postanowił obrócić sytuację w okrutny żart, odzyskać kontrolę, pokazując swoją władzę. Odwrócił się do Tomasza z pogardliwym uśmiechem. Ty, zawołał, a jego głos odbił się echem od betonowych ścian. Chcesz spróbować, staruszku? Mówią, że masz smykałkę do starych gratów. Tomasz spojrzał na niego spokojnie, a w jego oczach nie było widać ani strachu, ani uniżenia. Była w nich tylko cicha godność. Znam te silniki, odpowiedział cicho. To rozbawiło Adriana jeszcze bardziej. Podszedł do starca, a jego drogie buty stukały arogancko o posadzkę. Stanął tuż przed nim, górując nad nim wzrostem i statusem. Chciał go zmiażdżyć, obrócić w pył dla rozrywki swoich przyjaciół. Dobrze, powiedział głośno, aby wszyscy słyszeli. Zróbmy tak. Dam ci mojego Ferrari, jeśli go uruchomisz. Tutaj i teraz. Ale jeśli ci się nie uda, będziesz czyścił podłogę w tym garażu na kolanach, używając szczoteczki do zębów. W garażu zapadła cisza. Nawet roześmiani przyjaciele Adriana umilkli, zaskoczeni skalą tego okrucieństwa. Wyzwanie zawisło w powietrzu, ciężkie i toksyczne. Adrian uśmiechał się triumfalnie, pewien, że starzec stchórzy i odejdzie z podkulonym ogonem, dostarczając mu satysfakcji i kończąc ten żenujący wieczór. Ale Tomasz nie odszedł. Spojrzał Adrianowi prosto w oczy, a potem przeniósł wzrok na milczący, czerwony samochód. W jego głowie przez chwilę przemknęła myśl o Zosi, o jej bladych ustach i zmęczonym uśmiechu. Pomyślał o niemożliwych do zapłacenia rachunkach. To nie była kwestia dumy. To była kwestia desperacji. A potem spojrzał na swoje dłonie, na mapę swojego życia wyrytą w skórze. Ufał tym dłoniom. Zgoda, powiedział Tomasz, a jego głos, choć cichy, był twardy jak stal. Adrian zamrugał, zaskoczony. Nie spodziewał się tego. Ale teraz nie mógł się wycofać. Z drwiącym gestem otworzył drzwi samochodu. Scena jest twoja, maestro, Tomasz zignorował drwiny. Podszedł do Ferrari, nie z wahaniem, ale z pewnością chirurga zbliżającego się do stołu operacyjnego. Nie spojrzał nawet na deskę rozdzielczą. Zamiast tego otworzył maskę.
Tłumek gapiów, w tym przyjaciele Adriana i kilku pracowników hotelu, otoczył go w milczeniu. Starzec nie używał żadnych wymyślnych narzędzi. Wyjął z kieszeni kombinezonu starą szmatkę i kilka kluczy. Najpierw jednak po prostu stał i słuchał. Zamknął oczy, a jego głowa była lekko przechylona, jakby nasłuchiwał szeptów metalowego serca. Położył dłoń na zimnym bloku silnika, czując jego bezwład. Adrian prychnął, ale w jego wnętrzu zaczęło kiełkować dziwne, niepokojące uczucie. Było coś w postawie tego starca, co wymykało się jego rozumieniu świata. Jakaś pierwotna pewność siebie, której nie dało się kupić ani odziedziczyć. Tomasz zaczął pracować. Jego ruchy były powolne, precyzyjne i oszczędne. Nie było w nich grama straconej energii. Dokręcił coś tu, poprawił tam, przetarł styki szmatką. Nie spieszył się. Świat wokół niego przestał istnieć. Byli tylko on i maszyna. Adrian, oparty o ścianę, przestał się uśmiechać. Obserwował te spracowane dłonie poruszające się z taką znajomością i delikatnością pośród plątaniny kabli i rurek. Przypomniał sobie nagle swojego dziadka, człowieka, który zaczynał od zera, prowadząc mały warsztat samochodowy. Adrian spędzał tam wakacje jako mały chłopiec, a zapach smaru i benzyny był zapachem jego dzieciństwa. Dziadek miał podobne dłonie. Dłonie, które potrafiły tworzyć i naprawiać. Adrian spojrzał na swoje własne, gładkie dłonie, dobre jedynie do podpisywania czeków i trzymania kieliszka. Poczuł ukłucie czegoś, czego nie czuł od lat wstydu. Po około dziesięciu minutach, które wydawały się wiecznością, Tomasz wyprostował się. Spojrzał na Adriana i skinął głową. Proszę spróbować teraz, w powietrzu wisiało napięcie. Przyjaciele Adriana przestali szeptać. Wszyscy wpatrywali się w milionera, który z wahaniem podszedł do samochodu. Czuł na sobie wzrok wszystkich. Usiadł za kierownicą, a skóra fotela wydała mu się zimna. Włożył kluczyk do stacyjki. Jego serce biło mocniej. Przekręcił go. Silnik V dwanaście obudził się do życia z potężnym, gardłowym rykiem. Dźwięk był czysty, mocny i idealny. Wypełnił cały garaż, wibrując w posadzce i w piersiach wszystkich obecnych. To nie był kaszel umierającej maszyny. To był triumfalny okrzyk bojowy. W garażu zapadła absolutna cisza, przerywana jedynie aksamitnym pomrukiem pracującego silnika. Tłum gapiów stał w osłupieniu. Przyjaciele Adriana patrzyli z niedowierzaniem, z otwartymi ustami. Aktorka wyglądała, jakby zobaczyła ducha. Adrian siedział nieruchomo za kierownicą, a jego dłonie zaciskały się na niej tak mocno, że zbielały mu kłykcie.
Ryk silnika był jak wyrok. Przegrał. Został upokorzony, nie przez awarię samochodu, ale przez cichą kompetencję starca, którego próbował zniszczyć. Wyłączył silnik. W ciszy, która nastała, każdy dźwięk wydawał się ogłuszający. Wysiadł z samochodu, a jego ruchy były sztywne. Unikał wzroku Tomasza. Czuł, jak pali go skóra na twarzy. Wiedział, że wszyscy czekają, co zrobi. Jego słowa, rzucone tak lekkomyślnie, teraz wróciły, by go osądzić. Podszedł do Tomasza. Starzec stał spokojnie, wycierając dłonie w szmatkę. W jego oczach nie było triumfu, tylko zmęczenie i cień smutku. Adrian przełknął ślinę. Wyjął z kieszeni kluczyki do Ferrari. Breloczek z platynowym koniem zalśnił w sztucznym świetle. Z zaciśniętymi zębami wyciągnął rękę w stronę Tomasza. Jest twój, powiedział przez zęby. Słowo się rzekło, Tomasz spojrzał na kluczyki, a potem na Adriana. I wtedy zrobił coś, czego milioner kompletnie się nie spodziewał. Delikatnie odsunął jego dłoń. Nie potrzebuję samochodu, panie, powiedział cicho. Potrzebuję cudu, Adrian zamarł. To zdanie, wypowiedziane bez cienia pretensji, uderzyło go mocniej niż jakakolwiek obelga. Było w nim coś tak prawdziwego i rozpaczliwego, że przebiło się przez wszystkie warstwy jego arogancji. Co? Co masz na myśli? Zapytał, a jego głos był ledwo słyszalny. Moja wnuczka jest bardzo chora, kontynuował Tomasz, a jego głos lekko się załamał. Potrzebuję operacji serca. Operacji, na którą nigdy nie będzie mnie stać. Dlatego pracuję na dwie zmiany. Dlatego przyjąłem pańskie wyzwanie. Myślałem. Myślałem, że może ten samochód. Że mógłbym go sprzedać, w jego oczach pojawiły się łzy. Ale nawet to by nie wystarczyło. Potrzeba znacznie więcej. Potrzeba cudu. Historia Tomasza rozlała się po garażu jak fala, zmywając resztki farsy i okrucieństwa. Przyjaciele Adriana nagle znaleźli pilne sprawy gdzie indziej i zaczęli się cicho rozchodzić, nie chcąc być świadkami tej niezręcznej, ludzkiej chwili. Adrian stał jak sparaliżowany. Świat, który znał, zbudowany na transakcjach, wartości netto i wygranych, nagle stracił sens. Patrzył na tego starego człowieka, który nie walczył o samochód czy dumę, ale o życie dziecka. I zdał sobie sprawę, że kwota, która dla Tomasza była cudem, dla niego była ułamkiem tego, co wydał na ostatnią renowację tego właśnie samochodu. Po raz pierwszy w swoim dorosłym życiu Adrian poczuł coś więcej niż nudę czy irytację. Poczuł głęboki, miażdżący ciężar. To nie był już wstyd z powodu przegranego zakładu. To był wstyd z powodu tego, kim się stał. Spojrzał na Tomasza, na jego pooraną zmarszczkami twarz, na jego znoszony kombinezon i na jego oczy, w których tliła się ostatnia iskierka nadziei. I podjął decyzję.
To nie była decyzja biznesowa. To był pierwszy bezinteresowny akt w jego życiu. Jak ma na imię? Zapytał cicho. Zosia, odpowiedział Tomasz. Adrian skinął głową. Wyjął telefon i wybrał numer swojej osobistej asystentki, Ewy. Była jedyną osobą w jego otoczeniu, która zachowała resztki człowieczeństwa. Ewa, przepraszam, że dzwonię o tej porze, powiedział, a jego głos był już inny, spokojniejszy. Potrzebuję, żebyś znalazła wszystko na temat dziewczynki o imieniu Zosia. Ma problemy z sercem. Chcę mieć kontakt z najlepszymi kardiochirurgami w kraju, na świecie, jeśli będzie trzeba. Zorganizuj konsultację. Natychmiast. Koszty nie grają roli, zapadła cisza. Adrian słyszał zdumienie w głosie Ewy po drugiej stronie. Oczywiście, panie prezesie. Zajmę się tym od razu, rozłączył się i spojrzał na Tomasza. Zajmę się tym, powtórzył, tym razem do niego. Twoja wnuczka dostanie najlepszą opiekę. Obiecuję, potem wcisnął kluczyki do Ferrari z powrotem w dłoń Tomasza. A to, powiedział, jest zaliczka. Nie sprzedawaj go. Będzie ci przypominał, że czasem nawet zepsuta maszyna może zaprowadzić nas we właściwe miejsce. Następne tygodnie były dla Adriana jak przebudzenie z długiego snu. Po raz pierwszy jego pieniądze miały prawdziwy cel. Rzucił się w wir działania z energią, której nie czuł od lat. Ewa, jego asystentka, z cichym podziwem obserwowała jego transformację. Milioner, który do tej pory interesował się tylko notowaniami giełdowymi, teraz studiował artykuły medyczne i rozmawiał z profesorami medycyny. Zosia została przeniesiona do najlepszej prywatnej kliniki w kraju. Adrian osobiście nadzorował każdy szczegół, upewniając się, że ma najlepszy pokój, najlepszych lekarzy, najlepszą opiekę. Poznał ją podczas jednej z wizyt. Była małą, kruchą istotką o oczach tak wielkich i mądrych jak oczy jej dziadka. Na początku była nieśmiała, ale Adrian, ku własnemu zdziwieniu, znalazł z nią wspólny język. Przynosił jej niedrogie zabawki, ale książki o gwiazdach i modele starych samochodów. Opowiadał jej historię o swoim dziadku i jego warsztacie. Tomasz był przy Zosi każdego dnia. Widząc troskę Adriana, jego początkowa nieufność zamieniła się w cichą wdzięczność. Pomiędzy dwoma mężczyznami z tak różnych światów zrodziła się nić porozumienia. Adrian często zastawał go w szpitalnej kaplicy i czasem siadał obok niego w milczeniu. Nie modlił się. Po prostu był. Operacja była długa i skomplikowana. Adrian i Tomasz spędzili całą noc na korytarzu, czekając. Nie rozmawiali wiele. Słowa nie były potrzebne. W świetle wschodzącego słońca na korytarz wyszedł chirurg. Zdjął maseczkę i uśmiechnął się.
Operacja się udała. Pacjentka jest stabilna. To silna dziewczynka, Tomasz osunął się na krzesło, a z jego oczu popłynęły łzy ulgi. Adrian położył mu dłoń na ramieniu i poczuł, jak drży. W tej chwili, w tym sterylnym szpitalnym korytarzu, Adrian zrozumiał, czym jest prawdziwe bogactwo. Nie miało nic wspólnego z liczbami na koncie bankowym. Miało twarz śpiącej dziewczynki i łzy szczęścia starego człowieka. Kilka miesięcy później Adrian zorganizował konferencję prasową. Nie w siedzibie swojej firmy, ale w nowo otwartym skrzydle dziecięcego szpitala. Zaprosił te same media, które fotografowały go na charytatywnym balu. Stanął na podium, ale nie był to ten sam człowiek co kilka miesięcy wcześniej. Jego twarz była łagodniejsza, a w oczach nie było już chłodu. Nie mówił o zyskach i inwestycjach. Opowiedział historię. Opowiedział o swojej arogancji, o upokarzającym zakładzie w garażu i o starym mechaniku, który dał mu lekcję życia. Mówił szczerze, nie ukrywając swojego wstydu. Przez lata myślałem, że wszystko można kupić, powiedział, a jego głos był mocny i czysty. Ale tamtej nocy zrozumiałem, że najcenniejszych rzeczy godności, miłości, zdrowia nie da się wycenić. Dlatego dziś ogłaszam powstanie Fundacji Serce Zosi. Fundacji, która będzie finansować operacje serca dla dzieci z rodzin, których na to nie stać. W pierwszym rzędzie siedział Tomasz. Obok niego, na specjalnym krzesełku, siedziała Zosia. Miała na sobie różową sukienkę, a na jej twarzy malował się zdrowy rumieniec. Trzymała dziadka za rękę. Kiedy Adrian skończył mówić, wstała i podbiegła do niego. Objęła go za nogi i powiedziała cicho, ale wyraźnie do mikrofonu, dziękuję, wujku Adrianie. Sala zamarła, a potem wybuchła burzą oklasków. Błyskały flesze, ale tym razem Adrian ich nie zauważał. Kucnął i przytulił małą dziewczynkę. Czuł, jak jej małe serduszko bije mocno i miarowo pod jego dłonią. To był najpiękniejszy dźwięk, jaki kiedykolwiek słyszał. O wiele piękniejszy niż ryk silnika Ferrari. Minął rok. Krajobraz życia Adriana zmienił się nie do poznania. Jego penthouse często stał pusty. Znacznie więcej czasu spędzał w małym domu z ogrodem, który kupił dla Tomasza i Zosi na przedmieściach. W garażu tego domu, obok narzędzi Tomasza, stało lśniące, czerwone Ferrari. Tomasz dbał o nie z miłością, ale rzadko nim jeździł. Było dla niego symbolem nie bogactwa, ale cudu, który odmienił ich życie. Tego popołudnia Adrian siedział na trawie w ogrodzie. Uczył Zosię, jak składać model starego Forda, takiego samego, jakiego miał jego dziadek. Dziewczynka śmiała się głośno, gdy jeden z małych elementów upadł jej na ziemię. Tomasz siedział na werandzie, popijając herbatę i patrząc na nich z ciepłym uśmiechem. Adrian podniósł wzrok i spotkał spojrzenie starca.
Wymienili ciche, pełne zrozumienia skinienie głową. W tej prostej chwili było wszystko: przebaczenie, wdzięczność i głęboka, nieprawdopodobna przyjaźń. Adrian zrozumiał, że przez całe życie gonił za niewłaściwymi rzeczami. Szukał mocy w pieniądzach i statusie, podczas gdy prawdziwa siła leżała w ludzkim sercu. Pochylił się i pomógł Zosi znaleźć zgubioną część. Kiedy ją znaleźli, dała mu buziaka w policzek. Jej śmiech, dźwięczny i beztroski, uniósł się w ciepłym, popołudniowym powietrzu. Adrian zamknął oczy, chłonąc tę chwilę. Znalazł to, czego szukał przez całe życie, nie w luksusowym apartamencie z widokiem na miasto, ale tutaj, na trawniku, obok staruszka i małej dziewczynki. Znalazł swoją rodzinę. Znalazł dom. I w końcu poczuł, że jest naprawdę niewyobrażalnie bogaty.